To zaczynamy w takim razie. Okej. Ja już tutaj się rozgrzewam z Marcinem, wiem, że on tam kutabani na kucaka chodzi.
O, tak właśnie, właśnie, tak się kończy gadanie.
O właśnie.
<laughs>
Dobra, nie, no teraz już nie będzie fory za to, Marcin, powiem ci.
Nie, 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 no nie chcę tego.
Słuchajcie, czy ja wam powiedziałam, że kolejne punkty prócz tych fragowych będzie można zdobyć za prawidłowe odpowiedzi na moje pytania? Piotrek, do ciebie leci pierwsze pytanie. Ile wzrostu ma Marcin Gortat?
Um, o, e, a ile mam czasu na odpowiedź?
<laughs> Aż cię zabiję.
Trzy, dwa,
Poczekaj, bo muszę się zastanowić.
Jak ci do, jak do tego momentu, <laughs> jak, do to, jak ci zabiję do tego momentu, to...
E, a o ile się mogę, o ile się mogę pomylić, chciałem zapytać tylko.
o trzy centymetry.
O ile?
O trzy centymetry.
No to dwa jedenaście.
No, chyba się mieści w tej puli, yy, czyli pytanie zaliczone. Marcin, pytanie dla ciebie. Ile wzrostu ma Izak?
Aha. O, wow. A ile mogę, jaką mam granicę błędu?
Yy, dwa i pół centymetra.
A, no to bym powiedział... A jest z żelem na głowie, czy bez?
Z.
Z żelem, no dobra, to metr siedemdziesiąt osiem.
Piotrek, czy to się zgadza?
Nie. Metr osiemdziesiąt trzy bez żelu na głowie.
O,
Hmm, kur, Marcin, to chyba teraz leci coś do ciebie, musisz się odbić.
i tak właśnie.
Kto oprócz Jordana i Barkley w kosmicznym meczu?
Słucham.
E, zagrał na pewno Shawn Bradley, czyli ten wysoki, a kolejnym był...
Tak, to prawda. Tak było. Najlepsze jest to, ja chciałem, nie, chciałem powiedzieć, że bomba leży, a Marcin o tym nie wie chyba.
A,
No bombę podłożyłem, zobacz.
a.
Marcin, Marcin nie wie, że bombę trzeba założyłem.
Dobrze, dobrze, no, ty, no, ty, cwaniak. A, stop! A, stop, stop! Nie, stop!
No.
Totalnie o tym zapomniałem.
<laughs>
Totalnie.
A ten drugi to był?
Nie.
A ten drugi to był Patryk, Patryk, Patryk.
Shawn Bradley i Muggsy Bogues. Muggsy Bogues.
Dobrze, Maxi zaliczony.
I Maxi.
Przy okazji powiemy, że Maxi był jednym z najniższych zawodników w historii N B A, bo miał, jeżeli dobrze pamiętam, metr pięćdziesiąt osiem. Przy okazji zrobił aż dziewiętnaście bloków. Jak to możliwe? Wysoko skakał.
Atletyczność, dobra atletyczność. Piotrek, Piotrek, gdzie jesteś, nie chowaj się.
Jak wam idzie?
Kampuję.
Super jest. Ja kampuję teraz. Chodź Marcin, bo ja na ciebie czekam.
Kampuję, cwaniaczek.
Ja na ciebie czekam.
Piotrek, żeby nie było łatwo, też dostaniesz pytanie z koszykówki.
Marcin ci wybiega.
Co piszą kibice na czacie, kiedy dobrze trafiony granat wyleci na swój cel?
Kobe.
Kobe, brawo. Punkt dla ciebie. Marcin, wiedziałeś?
Aj.
Dziękuję bardzo.
No tego nie wiedziałem. Tego się nie... Przyznaję, tego nie wiedziałem.
Czy wiecie, że był zawodnik koszykówki N B A, który trenował z samym Bruce'em Lee? Wiecie, kto to był?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Marcin?
To nie było za moich czasów, to... Moment, bo tutaj poluję na niego. Oj nie, Piotruś, dlaczego? Ojej, bezczelnie, jak można tak za...
Woohoo!
Piotrek, a tak oglądam twoje czaty. Twitche.
Trzeba ogarnąć dobry moment. Taką kostkę.
Wojtek. Jest średnio.
Wydaje mi się, że Marcin już zapomniał o tym pytaniu.
Nie, ja pamiętam, nie wiem, poddaję... Ło-, Łozo mi tu przeszkadza, kiedy...
Był to Kareem Abdul-Jabbar. Uczył się ruchów tak, od samego Bruce'a Lee i wykorzystywał je na boisku.
No to tak jak mówię.
O, no witam. No siedem do jednego jest, widzisz. O kurde. Nie! No jak tak w wodzie?
A, nie, stary.
O nie! No, jak tak możesz takiego delfinka upolować? To ekran mi się trzęsie? O kurczę. A teraz jest problem. Muszę, te, muszę do, dobrą częstotliwość złapać.
Kalibruj celownik.
Tak się będę tak trząsł tak samo. To się uda. Ty no! Patrz, no już basen sprawdza. Nie no, Marcin ma tu przewagę, bo to mapa to jest odzwierciedlenie jego łazienki.
No.
Piotrek, pytanie dla ciebie, żebyś nadrobił trochę. Wymień trzy drużyny, które wygrały Majora.
Czy drużyny? Ninjas in Pyjamas, Fnatic, Virtus Pro.
Proste, za proste. Coś trudniejszego. Z jakiego kraju pochodzi kanczyl srebrnogrzbiet, słynny myszojeleń?
Eee, um, Azja?
Azja?
Z Nepalu.
Wietnam, ale close enough. W każdym razie nie, niezaliczony punkt.
Tak myślałem, że Wietnam właśnie.
Marcin, do ciebie. Wracamy do koszykówki. W jakim zespole grał Larry Ptaszek?
O. Jeszcze raz powtórzmy, jakim zespole?
Grał Larry Ptaszek.
Lary Ptaszek? To jest podchwytliwe pytanie, nie wiem, czy taki był zawodnik Lary Ptaszek.
Był.
Pewnie chodzi o Larry'ego Birda.
<laughs> Brawo, Piotrek.
A, no to
Bang, proszę bardzo, punkt dla mnie.
bang, dokładnie, to pół punktu. No wiadomo, że a
<laughs>
Moment. No, no, <laughs> wiedziałem, właśnie nie mogłem mi tego zrobić.
Nie! No widzisz, już go miałem, no.
Ja wiedziałem, że...
Już go miałem tak ładnie. Tyłek już wystawił tak ładnie, elegancko.
Wy mnie zagadywaliście teraz.
Cholera jasna, no.
Za to pytanie pół punktu do Piotrka.
Dziękuję bardzo.
Boston.
Czuję się doceniony.
Dobrze, teraz można strzelać. Ferrari Rossa zeszło po raz ostatni z linii, z linii produkcyjnej w dziewięćdziesiątym szóstym czy w dwutysięcznym?
<gasps> Kobe! Teraz leciał.
Dostał Kobiego.
Dostałem Kobiego. No jestem w szoku.
Mam, mam poczucie, że tutaj skupienie.
Jakie było pytanie?
<laughs>
<laughs> No nie udawaj, że nie wiem.
Jakie było pytanie jeszcze raz? Bo ja już ja dzisiaj byłem w szoku, że mnie Najdem zabił.
W którym roku Ferrari Testarossa po raz ostatni zeszło z linii produkcyjnej? W dziewięćdziesiątym szóstym czy w dwutysięcznym? Kto pierwszy odpowie na to pytanie, ten zdobywa punkt.
W dziewięćdziesiątym szóstym.
Brawo, punkt dla ciebie.
O, Heda.
Jaki jest wynik, bo nie wiem, jak bardzo mam
osiem
siedem osiem.
utrudniać.
do siedmiu. osiem do siedmiu dla mnie.
Łe, to
Jest wyrównany bardzo mecz.
Tylko dlatego, że mnie zagadujecie, on mnie zachodzi od tyłu. Jakkolwiek by to miało brzmieć.
Marcin, koszykarz N B A, który pochodził z Tajwanu.
Eee, Jeremy Lin.
Brawo, punkt dla ciebie.
Ajajaj. Nie no, Marcin za mocny jest.
<laughs> No. Aj. Widzę, że tutaj już jest koniec podkładania bomb, tylko już biegniemy.
No to teraz ty jesteś tero, to ty musisz podkładać.
O, dobrze.
Znaczy musisz, no nie, nie musisz wcale.
No nie muszę, no właśnie o to chodzi, ale...
Ale mógłbyś.
<laughs>
Ale nie, no nie wierzę.
Kolejne pytanie ode mnie. Jaki koszykarz w dziewięćdziesiątych latach, latach zagrał postać Aladyna?
e, Shaquille O'Neal.
Brawo.
Shazam! No bo już, tak, Shazam. Shazam, Shazam, jakoś tak on się nazywał.
Shaquille O'Neal również wydał płytę rapową, więc na pewno jest wielu talentów.
E, I trzeba przyznać, że jest naprawdę...
I czyścił bombsite A na deście. Dwa.
I trzeba przyznać, że naprawdę dobrze ma szacunek u, u wszystkich koszykarzy, bo naprawdę umie rapować. Piotruś, Piotruś, wiem, że tu jesteś, wiem, że tu jesteś, stoisz za rogiem.
To teraz.
Oh my god, oh my god.
Kurde, to nie ma tak lekko. Marcin jest dobrze przygotowany. Trener Destro widzę, że zrobił dobrą robotę do tego meczu. O nie.
Nauczyłem się skradać.
Nie no, to jest kolejny talent ze szkółki Destra.
Piotrek, pytanie z historii, z historii C S A. Na szczęście. Granat rzucony na jakiej mapie oślepiał cały bombsite i środka?
E, jeszcze raz, bo nie pamiętam. Może Maciej mi pomoże.
Da, Damira! Oh my god, oh my god, <laughs> oh my god.
<laughs> E, jeszcze raz, jeszcze raz pytanie, bo ja już widziałem tę kostkę i się skupiłem na tym. E, jeszcze raz poproszę o pytanie.
Flash, flash rzucony na jakiej mapie oślepiał cały bombsite i pół środka?
No.
E, train.
Niestety nie.
Tam nie ma, tam nie ma mida.
Na mida, na mapie.
Jego.
Pod bramę trzeba go było rzucić, tak dobrze wycelować i wtedy cały bombsite B był oślepiony.
E,
Już nie ma tego buga.
e, pod bramę na, na B? To, to na Daście dwa pewnie.
Na pewno na Daście dwa.
W ogóle jest taki... No przecież na kucaka i takie heady daje, przecież no szok.
Dobrze, słyszałem. Piotrek, nie należy, nie należy biegać tak szybko.
Szok.
Spiesz się powoli, słynne powiedzenie.
Teraz bardzo ważne społecznie i trudne pytanie. Czy pingwiny mają kolana?
Oh. Nie mają.
Mają.
Pingwiny mają kolana. <laughs> Tylko y, znajdują się wewnątrz tułowia.
Nie wiem, chciałem być pierwszy w czymś.
To może Marcin niż dwie drużyny, w których grał, grał w latach dziewięćdziesiątych Andrzej Pluta.
Eee,
Koszykarz bardzo dobrze rzucający za trzy.
Anwil i Prokom Tref Sopot. Wtedy, a, no wtedy to był Prokom, dzisiaj to jest chyba Sekko.
Na pewno grał w Czarnych Słupsk, pamiętam jak brałam od niego autograf.
Ach, nie, ja miałem tu teraz fraga dobrego. Czy to jest...
No jak się skupiasz na pytaniach, to wtedy nie ma tak łatwo.
No właśnie o to chodzi, bo tutaj jest...
Piotrek, ile map łącznie w fazie zasadniczej przegrało Illuminar Gaming?
Jedną.
Ja mam pytanie dodatkowe.
Dwie. Dwie, przepraszam.
Dokładnie. Chciałem to powiedzieć, że...
Z, z Wisłą i z e, Honoris.
I drugie? Tak jest. A jaki był wynik trzeciej mapy?
szesnaście czternaście.
Tak jest. Bum.
Ty, ja tak zagaduje mnie tak.
Teraz jestem pod wrażeniem. Yy, przy, przyznaję za to dwa punkty.
Dobra, to ja mam jedno pytanie do niego. Ile było rekordów, ile było ace'ów najwięcej w, w kolejce w polskiej lidze sportowej? W jednej kolejce, tak, jednego dnia.
Jednego dnia? Trzy.
Najwięcej ace, ace, ace'ów.
Trzy?
Cztery, dwa, jeden, <laughs> pięć, siedemnaście?
Piotrek, Piotrek, skończyły ci się kule. Czyli co, zakończyliśmy ten pojedynek C S A, my zliczamy punkty, no i dziękujemy. Za chwilę ogłosimy zwycięzcę. A was zapraszam do dalszej rozgrywki.